Widzowie, witajcie w drugiej części filmu o wojnie. Chyba będzie z Francją, bo to jest największe wydarzenie w tym filmie. No mamy wojnę z Francją, to wygląda tak, no, średnio. W sensie, no, nie wygląda to dla nas jakoś super. Ale dobra. Mamy mniej więcej stabilnie wszędzie, poza tutaj. Więc myślę, że pora na jakąś kontrofensywę. Ciekawe, czy gdzieś nie damy rady. Mhm. Dobra, nie jest źle. Okej. Tu zaraz ogarniemy. Bo tam na razie wygląda najlepiej tu. Mimo że to miało być już takie tutaj, że się bronią ostatkami sił, to tam najlepiej wyglądają. Mhm. Tu zrobimy trochę żołnierzy tam, gdzie możemy. Na kasę nie ma co narzekać na razie. Dobrze to wygląda. No, tu, tu, tu. A, nie mam punktów ruchu. Dobrze idzie.
Oni nie mają już co nam zrobić po prostu. <clears throat> Najsłabszym punktem jest to tu. Chociaż tu nam nic nie no, mogą zrobić. I tu. <clears throat> Dobra. Zaraz nie będą mogli nam nic tam zrobić. Tu w sensie. Chyba już jest porówno terenów, które sobie zebraliśmy. Nawet może na naszą korzyść. No. dwadzieścia dwa procent na naszą korzyść. trzynaście okupujemy, oni okupujemy, a oni trzynaście stracili. Dobra, nie jest to taka trudna wojna. Za bardzo się na nią przygotowywałem, ale dobra. Z tych żołnierzy, w sensie nie przygotowywałem, tylko za dużo wkładałem w nią wysiłku i wszystkiego. Z tych żołnierzy, którzy nam zostaną, yy, wrzucimy ultimatum po prostu Ukrainie, żeby nam oddała swoje tereny wszystkie. Nie, żeby zostali wasalami, a potem, jak będą już naszymi wasalami, to żeby, no, żebyśmy ich zaanektowali. O, tu trzeba zrobić żołnierzy. Tutaj słabo, albo, albo tak jak mówiłem, tutaj wszędzie tych żołnierzy i z morza ich zaatakujemy. Na Holandię albo Belgię. Okej. Dobra, już nie możemy tego przegrać. Przegrać. Nie mamy jak. Po prostu. Co tam robią rebelianci? O kurde! Co jest? Dobra. Jakieś mało zadowolone społeczeństwo chyba mamy. Nie wiem, coś niezasymilowane.
No patrzcie, no. Tu. Nie. Tu. No, wszędzie mamy na dobrym poziomie. Zadowolenie pewnie siada. No. Dobra. Nie wiem, zmniejszenie podatków może coś zdziała. Też no nie, no mamy je na takim poziomie, no. Idealnym. W sensie, no, żeby nam nie spadała kasa. A jak tam zmęczenie wojną? sto procent. No, sporo mamy tą wojnę. Tutaj mamy za mało tych żołnierzy, tutaj za dużo to... W sensie, no nie możemy mieć za dużo żołnierzy. E, no. Co, czemu tam też mamy tych buntowników? Przecież wszędzie pięknie zasymilowaliśmy i zrobiliśmy festiwale. Na serio me, mnie mega często ta gra wkurza strasznie. Nic nie jest wytłumaczone, dlaczego się tak dzieje. Ja pierdzielę. Jak normalnie lubię tą grę, to takie sytuacje mnie mega wkurzają.
Na przykład przez to nie możemy wykorzystać potencjału tych żołnierzy. Rozumiem jakieś utrudnienia, tylko żeby te utrudnienia były jakieś logiczne. Mhm. Tak jak sądziłem, tu atakują, bo tu nie mam żołnierzy. <laughs> Łatwa. Łatwo z tą his-, no. Francją. Tutaj już po problemie. Oni mają pewnie jakieś eks-, eksklawy. Nie, nic. Nul. Zero. Tylko tu coś tam mają, no. Dobra, i tu. Dobrze, że tych żołnierzy wysłaliśmy. Bo bez nich może, mogłoby być słabo. Gdzie? Gdzie ci rebelianci? A, dobra. Oni okupują nam jedną prowincję, już zero. O kurde. No i problem mamy. Dobra. Dobrze. Chyba koniec? Tak.
No i pięknie. Tylko teraz to wszystko asymilować. Dobra, żołnierzy trzeba zebrać gdzieś w Pradze. Jeszcze jak przez ten czas, kiedy będziemy mieć pakt o nieagresji, będziemy, no, no bo jak zaakceptują ultimatum Ukraina, no to będziemy mieć jakby pakt o nieagresji na jakiś czas i w tym czasie oni będą nam jeszcze kasę dawać, więc będzie łatwiej się pozbierać po wojnie. Jak tam technologia? No, wyprzedziliśmy Rumunów o jeden punkt. Cóż, takie życie. Dobra, wszyscy żołnierze ten. Dobra, trzeba asymilować. Pięknie. No. Żeby nie było jakichś incydentów z tymi, z rebeliantami. No i problem z kasą. Dobrze. Dobrze idzie. Myślę, że jak ten, ile odcinek trwa? piętnaście minut, no to ten. No to myślę, że zasymilujemy to wszystko. Ukraina zostanie wasalami i nie wiem, czy zdążymy już ją całą zająć. Anek- zaanektować. W sensie. Bo ci, co nie wiedzą i nie obejrzeli poprzedniej części, zachęcam do obejrzenia, ale ja mam taktykę, że wysyłam komuś ten ultimatum, żeby został moim wasalem, po czym po czasie, kiedy już nie mamy jakby paktu o nieagresji przez ten, przez e, to, że zaakceptowali ultimatum, wysyłam im ten, e, Kolejne ultimatum, żeby zostali moimi, żeby ich zaanektować, bo wasali można. I dostaję ich całe tereny. Dobra, ale oczyściłem Europę z Francji. Powkurzali, ciągle jakieś wojny mi wypowiadali, mimo że ja takich dla nich dobry byłem. Pomagałem im w, z tymi, z Niemcami. Ile tego jeszcze? Dobra. Trochę jest. Trochę jeszcze zostało tutaj, no. Ale damy radę. No i problemy z kasą. I tymi rebeliantami, nie wiem czemu, kurde. Przecież no, ja przed chwilą zlepsza ten festiwale im urządzałem. Wszystko, wszystkie tamte tereny mam zasymilowane. Nie wiem. Sporo tych żołnierzy naprodukowaliśmy w tej... No, z... No, zrekrutowaliśmy podczas tej wojny. Czemu? Czemu tego tyle tu jest? Tutaj są jacyś polsko-andorscy rebelianci. Dobra, chyba potrzebujemy już tej Ukrainy. Jak nie przyjmą, to nie wiem. No, nie wiem. To, to z kim mamy złe relacje? Z nimi mamy bardzo dobre. Jakby nie wojna, to byśmy mogli z nimi sojusz mieć. Nie wiem, Portugalia? No. Zawsze dodatkowy tysiąc się przyda.
Dobrze, już blisko. A jakie mamy zadowolenie w narodzie? osiemdziesiąt dziewięć. Trochę zmniejszymy podatki. Tak na maksa zmniejszymy. Tutaj nie wiem, da się kogoś zwolnić z bycia wasalem? Im też zmi-, zmniejszymy. Bo już nie jesteśmy w takiej sytuacji podbramkowej. Nie chcemy więcej rebeliantów po prostu. Bo to jest najgorsze w tej grze. Jak miałem dużo tych, dużo save'ów, tych, no dużo światów kiedyś, no dużo gier zaczynałem save'ów, no to ten, w większości nie przegrywałem, nie, nie kończyłem grać przez, przez inne kraje, tylko często przez rebeliantów. Potem się nauczyłem, że trzeba wszystko asymilować, ale nawet to nie daje takiego, takiej pewności, że nie będę mieć rebeliantów. Najwyraźniej. <coughs> No. Teraz, posiadając te tereny Francji bez wyrzutów sumienia, mógłbym się nazwać, nie wiem, jakaś Demokratyczna Republika Europejska. No bo patrzcie, no. Dużą bardzo część Europy mamy, mamy zajętą. Wszędzie jesteśmy na wschodzie, na tym, no, na północy, na południu, na zachodzie. Tutaj by się przydało ich zająć i Ukrainę, i Rumunię. Tam wszystkie, do, które nie mają osiemdziesiąt procent, według mnie się opłaca asymilować. Okej. A ten, a ryzyko rewolucji?
Nie, dobra. Po prostu zmniejszamy, no, no mamy podatki na minimum. Tutaj to zwiększymy, tutaj to. Tam, gdzie jest małe zadowolenie, będziemy robić jakieś festiwale. Dobra, szczerze uważam, że na tym save'ie, jeżeli będę go dalej kontynuować, to mi się uda cały świat przejąć może. I z niego też streamy będę robić. Dobra, wszyscy do Pragi. Coś trzeba zrobić z tymi żołnierzami. Tylko nie wiem co. Może jakąś Rumunię? No i nie wiem. dwadzieścia tur do tego. Aż <clears throat> będziemy mogli wystawić znowu ultimatum tym. W Portugalii czternaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra. I zażądaj aneksji. I w taki oto sposób przyjmuję kraje. Tylko tu też trzeba asymilować oczywiście. Jezu, mi się czasami już nie chciało grać przez to, że na przykład przyjąłem cały Związek Radziecki Polską tam w trzydziestym, no tam już po czterdziestych latach, tysiąc dziewięćset. No później pewnie z sześćdziesiąt. No i mi się nie chciało asymilować po prostu wszystkich terenów Rosji, więc już mi się odechciało grać na tamtym save'ie. Save'ie.
Dobra. A nie, dobra, nie ma po prostu tego złota. Chyba kasy trochę też by się przydało, nie najgorzej byłoby mieć. Kurde. Dobra, szybko tej Ukrainie jeszcze raz spróbujemy. Nie akceptują. Komuś jeszcze możemy? Dobra. Wywalamy tych żołnierzy. Jesteśmy na dobrą sprawę teraz bezbronni. Ale potężni. Dobra. Jak tam technologia? Dobra, jesteśmy daleko w przód przed Rumunami. No więc myślę, że to będzie koniec na dzisiejszy odcinek. Fajny był odcinek, wygraliśmy wojnę z Francją. Żegnajcie widzowie, wbijajcie na Discord, łapkę w górę, zostawcie komentarz, subskrypcję.